W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak wygląda moja strategia inwestowania na I K E od momentu jego założenia w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jakie osiągnąłem w tym czasie wyniki, dlaczego ostatnio sprzedałem niemal wszystkie brytyjskie spółki dywidendowe, jakie są moje przemyślenia co do strategii inwestowania dywidendowego i jakie ewentualnie modyfikacje chciałbym wprowadzić w swojej strategii. Dzięki za wszystkie dotychczasowe subskrypcje i lajki. Przypomnę tylko, że przemyślenia zawarte na tym kanale nie są poradą inwestycyjną. Fajnie, jeżeli będą pewną inspiracją, ale na końcu każdy z nas musi podejmować własne decyzje inwestycyjne. Zakładając konto maklerskie w Bossie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wyszedłem z założenia, że użyję I K E do budowy portfela dywidendowego, który w przyszłości pozwoli mi na emeryturze na życie z samych odsetek. Kumulując akcje wypłacające rosnące dywidendy przez okres ponad trzydziestu lat, zbuduję sobie tę legendarną dywidendową kulę śnieżną, która stanie się tak duża, że po osiągnięciu sześćdziesiątego roku życia, dokonując częściowych zwrotów na I K E, będę mógł sobie wypłacać środki na codzienne życie. Przyjąłem strategię, że na I K E będę kupował polskie i brytyjskie spółki dywidendowe, od których nie jest pobierany podatek od dywidend. Będę je następnie reinwestował, akumulując kolejne akcje, najlepiej spółek, które wypłacają regularnie rosnące w czasie dywidendy. Oczywiście każdy, kto inwestuje dywidendowo, zdaje sobie sprawę, jak dużym wyzwaniem jest znalezienie na polskim rynku takich typowych arystokratów dywidendowych jak w Stanach Zjednoczonych. Na brytyjskim rynku trochę mniej, ale też jest to wyzwanie do pewnego stopnia. Dlatego taka strategia w Polsce jest pełną sztuką kompromisów, z pewnością nie jest strategią w pełni optymalną. Ale dlaczego inwestuję w ten sposób? Przez te kilka lat moja strategia i podejście inwestycyjne ewoluuje. Jednak ciągle do pewnego stopnia uważam, że dywidendy są istotne, chociaż nie mam już do nich podejścia na zasadzie must have. Dywidendy dają pewne poczucie namacalności zysków z inwestycji. Ten cash flow z dywidend wpływający na konto sprawia, że widzisz faktyczne poczucie tego, że firma, w którą inwestujesz, zarabia pieniądze, a ty jednocześnie masz z tego realne korzyści w postaci gotówki na koncie. Mam pewne przemyślenia dotyczące mojej strategii, którymi podzielę się w dalszej części, ale sprawdźmy na razie, jak działała ona w trakcie niemal czterech lat mojego inwestowania na I K E. I K E w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku założyłem w Bossie. Od tej pory wypełniałem co roku pełne limity, wpłacając łącznie dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. W tym roku zostało mi jeszcze do wpłaty niecałe dziewięć tysięcy. W okresie inwestycyjnym niemalże czterech lat przełożyło się to na obecną wartość portfela stu trzydziestu czterech i pół tysiąca złotych, co przekłada się na ro-, średnią roczną stopę zwrotu na poziomie szesnastu i pół procent rocznie. Portfel od początku inwestycji tak naprawdę praktycznie nigdy nie spadł poniżej zera, jedynie dwukrotnie dotykając tej wartości. W okresie czterech lat łączna stopa zwrotu wynosi ponad siedemdziesiąt siedem procent. Porównując mój portfel do benchmarków, czyli S and P pięćset w wersji Total Return czy funduszu F T S E All World na cały świat, udaje mi się w tym okresie dość znacznie pobijać punkty odniesienia.
Biorąc pod uwagę, że mój portfel składał się przez większość okresu głównie z akcji polskich i brytyjskich spółek dywidendowych, mimo że chcę wierzyć, że wynika to w jakimś stopniu z moich umiejętności inwestycyjnych, tak naprawdę trzeba przyznać, że miałem trochę szczęścia, że inwestowałem w okresie, w którym na polskiej giełdzie można powiedzieć, że była hossa i był to dobry okres dla spółek z naszego rynku. Początek inwestycji przypadał na okres, kiedy niedługo po rozpoczęciu inwestycji w moim portfelu wybuchła wojna na Ukrainie. Mogłem akumulować dość tanie polskie akcje, które były zdołowane przez strach wynikający z powodu wojny za naszą wschodnią granicą, co przełożyło się na dużo niższe wyceny. W okresie, kiedy ja kupowałem te akcje, na przestrzeni dwóch, trzech lat dały one dość wysoką stopę zwrotu, nie tylko z samych dywidend, ale też przede wszystkim z aprecjacji kursu akcji w tym okresie. Też trzeba powiedzieć, że okres inwestycyjny między listopadem dwudziestego pierwszego roku a listopadem dwa tysiące dwudziestego trzeciego był czasem, kiedy na amerykańskiej giełdzie panował trend boczny. dwudziesty drugi rok był słabym rokiem dla rynku akcji amerykańskich, stąd też wynika tak dobry wynik w odniesieniu do benchmarku S and P pięćset. Myślę, że należy też powiedzieć, że cztery lata w okresie inwestowania w perspektywie całego życia jest to relatywnie niska próba i trzeba przyznać, że wynik szesnaście i pół procent średniorocznie jak do tej pory jest na pewno wynikiem powyżej oczekiwań i jest wynikiem bardzo dobrym. Jednak tak jak mówię, raczej wynika to z tego, że polski rynek performował dobrze w tym okresie, więc te wyniki mam nadzieję, że utrzymają się, jednak trzeba wziąć pod uwagę, że równanie do średniej rynkowej zapowiada, że mogą one być nie aż tak dobre w kolejnych okresach. Z tym, że też moja strategia inwestycyjna trochę ewoluuje i z biegiem czasu trochę bardziej przekonuje się do inwestowania nie tylko dywidendowego, ale zwracania uwagi na inne czynniki w ocenie spółek niż tylko tego, czy wypłacają regularną, rosnącą dywidendę. Przywiązuję większą wagę do rozwoju i perspektyw spółki, co też w pewien sposób odzwierciedlają zmiany w moim portfelu na przestrzeni lat. To, że zacząłem dodawać do mojego portfela regularne zakupy indeksu S and P pięćset w postaci syntetycznej notowanego na giełdzie papierów wartościowych w polskich złotych. Jest on na tyle efektywny podatkowo, że ze względu na swoją syntetyczną konstrukcję podatek od dywidend nie jest pobierany w Stanach Zjednoczonych, a następnie na I K E dywidendy przychodzą od niego w całości, więc możemy je reinwestować dalej bez potrącenia podatku. E T F na S and P pięćset jest też pewną dywersyfikacją portfela pod względem zarówno walutowym, jak i geograficznym. Ryzyko walutowe inwestowania w S and P pięćset w długim terminie powinno się uśredniać. Kupując ten E T F na przestrzeni czasu Kupowałem go zarówno przy droższym, jak i tańszym dolarze, który można powiedzieć mamy obecnie. Przez ostatnie ponad dwa lata staram się regularnie dokupować ten E T F na moim I K E. Dodatkowo patrząc na wyniki mojego portfela, widzimy, jak duże znaczenie miało to, że polskie akcje kupowane były w naprawdę sprzyjającym okresie. Kupując akcje polskich firm państwowych, dywidendowych, takich jak P K N Orlen, P K O, P Z U, G P W. Najlepszym przykładem w moim portfelu jest tutaj P K O S A, które kupowałem po sześćdziesiąt kilka złotych. Jest to moja najlepsza inwestycja. P K O S A zwróciło mi nominalnie jak do tej pory najwyższą kwotę na samym wzroście kursu akcji i też na samych dywidendach, gdzie sześćdziesiąt procent ceny zakupu zostało już do tej pory wypłacone w postaci dywidend. Jest to mała pozycja, którą zacząłem i której tak naprawdę nigdy nie powiększyłem od jej początku. Podobnie sytuacja wygląda z innymi państwowymi firmami, takimi jak G P W, P K N Orlen czy P Z U, które kupowałem w dość dobrych cenach, co powoduje, że obecnie mój dividend yield, stopa wypłaty dywidendy od ceny zakupu jest na dość wysokim poziomie i powoduje to, że mogę spokojnie trzymać te akcje, czekając na kolejne wypłaty dywidend. I też dlatego nie mam zamiaru sprzedawać tych akcji i będę je dalej trzymał na moim koncie. Myślę, że trzeba powiedzieć, że moja strategia inwestycyjna, mimo to, że jest długoterminowa i zakłada trzymanie akcji przez długi czas, docelowo najlepiej do sześćdziesiątego roku życia, aby dotrzymać do momentu wypłaty z I K E bez podatku albo do dokonywania częściowych zwrotów bez podatku, ale jest ona o tyle aktywna, że decyzje inwestycyjne podejmuję tak naprawdę uznaniowo. Mam na myśli to, że to ja decyduję o momencie rozpoczęcia pozycji, kiedy jest atrakcyjny moment dla mnie na wejścia w dane akcje i tak naprawdę z tego też wynika to, że mój portfel na G P W jest dość rozdrobniony. Mam piętnaście pozycji, mniejszych lub większych, ponieważ zaczynałem je w różnych momentach i w różnych momentach uznawałem, że dane pozycje są atrakcyjne pod kątem stopy wypłaty dywidendy bądź pod kątem punktu wejściowego, który w przyszłości może dać mi relatywnie dobrą stopę zwrotu i rosnącą dywidendę w czasie. Dlatego posiadam między innymi takie spółki jak Kenty, które były jednym z moich pierwszych zakupów na początku portfela i którą dokupywałem też przy spadkach przy okazji kwietniowej decyzji Donalda Trumpa o wprowadzeniu ceł. Podobnie mam z firmą Decora, który pierwszy zakup i rozpoczęcie pozycji było jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i którą również do-, udało mi się dokupić w względnie okazyjnej cenie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego.
Jest kilka takich spółek, które posiadam na swojej watchliście właśnie ze względu na to kryterium preselekcji rosnących i regularnych dywidend, tak jak w spółce Decora czy Kenty, co przekłada się na to, że jestem skłonny trzymać te pozycje i powiększać je w momencie, kiedy uważam, że cena zakupu w danym momencie jest atrakcyjna ze względu na sprzyjające okoliczności dla rynku, a właściwie panikę rynkową bądź jakąś sytuację, która powoduje, że tymczasowo wycena jest trochę zdołowana. Tym sposobem mam też w portfelu dwie spółki córki z grupy Asseco, Asseco B S i Asseco S E E. W Asseco B S rozpocząłem również niemalże na samym początku portfela. Asseco S E E kupiłem jeszcze przed przejęciem spółki matki przez, y, firmę Advent, które spowodowało wystrzał kursu. To są stabilne spółki, które jak na polskie warunki można powiedzieć, że są arystokratami dywidendowymi, więc dlatego też jestem spokojny, trzymając je w portfelu i ewentualnie powiększając pozycje, jeżeli nadarzą się sprzyjające warunki. Neuca, na której mam małą pozycję i miałem ją bardzo długo na liście zakupowej, udało mi się ją kupić przy okazji spadków taryfowych w kwietniu. Jest to firma, którą chętnie dokupię przy spadkach bądź rynkowej panice. Jako jedyna albo jedna z niewielu na polskiej giełdzie ma wpisaną politykę rosnącą dywidend i jest to biznes działający w branży, która siłą rzeczy powinna się rozwijać wraz ze starzejącym społeczeństwem. Kruk, X T B i Budimex, spółki, które kupowałem w mniejszych pakietach w ostatnim czasie i myślę, że one odzwierciedlają pewną zmianę podejścia w mojej strategii inwestycyjnej, bo o ile są płatnikami dywidend, to kupowałem je raczej z myślą o długoterminowym rozwoju firmy, więc tutaj zdecydowanie bardziej zwracam uwagę na czynnik wzrostowy i potencjał rozwoju spółki. Budimex pod kątem dofinansowań z K P O i też spekulacyjnie pod kątem zakończenia wojny w Ukrainie, odbudowy Ukrainy, co myślę, że może się w średnim bądź długim terminie przełożyć na wzrost dochodów, przychodowości spółki, co też biorąc pod uwagę, że Budimex wypłaca regularnie dywidendę, przełoży się na pewno na wzrost dywidendy w przyszłości. Jeżeli chodzi o X T B i Kruka, biorąc pod uwagę ich potencjał i ambicje do rozwoju na rynkach zagranicznych, wierzę, że spółki te będą w stanie zwiększać swoje przychody w średnim lub długim terminie, co też w dalszym czasie przełoży się na wzrosty dywidendy, które obie firmy chętnie wypłacają. Trzy pozycje, które świecą się na czerwono w moim portfelu obecnie, to Ambra, Mobruk i Text. Text i Mobruk są w sumie największymi czerwonymi flagami, bo to dwie spółki, które mają obecnie przy sobie wiele znaków zapytania. To są zakupy dywidendowe, które mogą okazać się okazjami, ale mogą się też okazać kulą u nogi ze względu na zagrożenia, które przy nich się pojawiają. Są to małe pozycje, które rozpocząłem relatywnie niedawno.
i też są pozycjami do przemyślenia w kontekście zmieniającej się strategii inwestycyjnej i zwracania uwagi na rozwój i perspektywę spółek w portfelu. Też dość duży znak zapytania stoi przy spółce Ambra, którą kupiłem jeszcze na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która była postrzegana zawsze jako polski arystokrata dywidendowy. Jednak patrząc realistycznie, trzeba powiedzieć, że spółka również ma swoje zagrożenia przez te trzy i pół roku. No i też pojawił się problem ze zwiększaniem dywidendy w ostatnim roku. I myślę, że jest to pozycja do przemyślenia, zwłaszcza też biorąc pod uwagę, że jest to relatywnie mała pozycja, której nie powiększałem tak naprawdę przez cały okres inwestycyjny. Biorąc pod uwagę, że jest to portfel dywidendowy, a przynajmniej od początku był budowany z taką myślą, należałoby spojrzeć na to, jak na przestrzeni lat wyglądały wypłacane dywidendy w portfelu, zarówno w wyniku kolejnych wpłat, jak i w wyniku zwiększania wypłaty dywidendy przez niektóre spółki. W pierwszym roku było to nieco ponad tysiąc pięćset złotych, w drugim już dwa i pół tysiąca, w ubiegłym roku wartość ta osiągnęła trzy i pół tysiąca złotych. Myślę, że w obecnym roku zdecydowanie przebije te granice. Zostało jeszcze kilka dywidend, które niedługo trafią do portfela, jak dywidenda od spółki Orlen, spółki Kruk, też grudniowa dywidenda z E T F-u S and P pięćset, więc myślę, że nominalnie spokojnie w tym roku przebijemy wartości z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ciekawym wykresem jest stosunek wartości wypłacanych dywidend do średniej wartości portfela, który pokazuje, jak ewoluuje moja strategia. Z roku na rok wysokość procentowej wypłaty dywidendy zmniejsza się systematycznie, co też jest spowodowane kolejnymi wyborami, decyzjami i ukierunkowaniem bardziej na, wydaje mi się, jakość, rozwój, perspektywy spółek lub zakupów, które podejmuję, nie tylko na wysokość dywidendy, co nie ukrywam, na początku budowania mojego portfela inwestycyjnego było większym priorytetem. Tak naprawdę na przestrzeni czasu coraz bardziej zdaję sobie sprawę z tego, że inwestując dywidendowo, może co prawda oszczędzamy dziewiętnaście procent podatku na wypłacanych dywidendach, które potem możemy reinwestować i budować taką dywidendową kulę śnieżną, ale jednocześnie I K E nam, I K E daje nam tę możliwość, że w perspektywie kilkudziesięciu lat, trzymając zyskowne pozycje, na końcu nie będziemy musieli zapłacić od nich podatku od zysków kapitałowych, więc wszystkie zyski na końcu inwestycji będziemy mogli ewentualnie reinwestować w aktywa, które będą nam wypłacały duże odsetki na pokrycie codziennych wydatków, jeżeli będziemy chcieli przejść w fazę konsumpcji i zacząć po prostu konsumować zyski, które wypracowaliśmy przez lata.
Co w efekcie prowadzi mnie do wniosków, że ważna jest całkowita stopa zwrotu z portfela, całkowita stopa zwrotu z poszczególnych pozycji i o ile dywidendy, cash flow z dywidend jest ważny i jest fajny do zauważenia na swoim koncie maklerskim, też nie zamierzam totalnie porzucić inwestowania dywidendowego, ale coraz większą uwagę zwracam na to, żeby spółki, w które inwestuję, miały dobre perspektywy rozwoju, a nie tylko wypłacały regularną, rosnącą dywidendę. I te przemyślenia doprowadziły mnie do tego, że postanowiłem zredukować cztery z pięciu pozycji, które posiadam na brytyjskich spółkach dywidendowych, właśnie ze względu na potencjał rozwoju, na perspektywy firm, które posiadałem w portfelu i to, że również nie spełniały one już dużej założeń strategii, którą przyjąłem na początku inwestowania, czyli wypłaty regularnych, rosnących dywidend. Ponieważ kiedy rozpoczynałem budowanie portfela i dokładałem spółki brytyjskie do portfela dywidendowego właśnie ze względu na to, że nie jest pobierany od nich podatek u źródła od dywidend, oczekiwałem od nich zdecydowanie bliższej replikacji arystokracji dywidendowej niż to, co mamy na polskim parkiecie. Dlatego też spodziewałem się, że spółki brytyjskie będą wypłacać regularną, rosnącą dywidendę i te pozycje, które posiadałem, jak Legal General czy Unilever od praktycznie początku portfela, podobnie jak Diageo, które w ostatnich dwóch latach również nie zwiększyło swojej dywidendy, a grupa Burberry w ogóle przestała wypłacać dywidendę. I dodatkowo należało spojrzeć prawdzie w oczy, że każda z tych spółek posiada dość dużo czerwonych flag i znaków zapytania pod kątem perspektyw rozwoju firm. Dlatego stwierdziłem, że warto przenieść te środki zainwestowane w brytyjskie spółki gdzie indziej. Zlikwidowałem cztery z pięciu pozycji. Jedyna pozycja, którą zostawiłem na brytyjskiej giełdzie, to British American Tobacco, która jest moją najlepszą brytyjską inwestycją do tej pory i w ogóle pierwszą firmą, którą kupiłem na swoim I K E. Mimo że jest to spółka typowo high yield o bardzo wysokiej stopie wypłaty dywidendy, to zwróciła mi na przestrzeni niemal czterech lat ponad czterdzieści procent na samym wzroście kursu akcji i trzydzieści procent na wypłaconej dywidendzie od ceny zakupu. Dlatego jest to jedyna pozycja, którą na razie zostawiłem i także dlatego, że w momencie sprzedaży pozostałych akcji brytyjskich miałem dywidendę w drodze od British American Tobacco, biorąc pod uwagę tylko trzy darmowe przewalutowania w roku na Bossie. Nie chciałem zostawiać tych wiszących funtów brytyjskich w powietrzu, dlatego zostawiłem na razie pozycję na B A C i zobaczymy, jak sytuacja rozwinie się tutaj. A podsumowując decyzję o sprzedaży spółek brytyjskich, stwierdziłem, że nie jest to optymalna alokacja mojego kapitału. Postanowiłem go przesunąć w inne miejsce. Tak naprawdę w momencie podjęcia decyzji o sprzedaży spółki brytyjskie, uwzględniając zmianę kursu walutowego, były tak naprawdę na zero i to tylko dlatego, że British American Tobacco ciągnęło ten wynik w górę.
Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda mój portfel I K E i jak zmienia się na przestrzeni czasu, w opisie zostawiam link do śledzenia go na portalu myfund. Jest też link do rejestracji, jeżeli sam chciałbyś skorzystać z dwóch miesięcy najwyższego planu w myfund za darmo i dwadzieścia procent zniżki na abonament po tym okresie. Możesz założyć konto, wybierając przy rejestracji polecenie z kanału Wolność Finansowa. Ja sam korzystam z myfund od początku mojego inwestowania. Jedynym problemem, który napotkałem na początku, jest ta nieustanna chęć sprawdzania wyceny aktywów, która myślę, że jest naturalna na początku inwestowania i z którą każdy z nas musi sobie w długim terminie poradzić. Daj znać, co sądzisz o moich przemyśleniach co do strategii inwestycyjnej na I K E i decyzjach, których podjąłem. W kolejnym odcinku postaram się opowiedzieć o tym, w co ulokowałem środki ze sprzedaży spółek brytyjskich i dlaczego podjąłem takie decyzje. Dzięki, że oglądałeś do końca. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw lajka i subskrypcję, żeby kanał mógł się dalej rozwijać. Do zobaczenia następnym razem.